Cześć, z tej strony Natalia, a dziś zaproszę Was do odcinka o perfumach różanych. W dzisiejszym odcinku chciałabym powrócić do moich ulubionych perfum różanych, które tutaj z Wami na kanale testowałam. Chodźcie dalej, jeżeli chcecie się dowiedzieć, które to są i dlaczego. Ostatnio jedna z Was, osób nieoglądających, napisała w komentarzu, że chciałaby zobaczyć zestawienie perfum różanych, które z tych wszystkich, które testowałam, podobają mi się najbardziej, które uważam za najlepsze. Pomyślałam sobie, że to jest właściwie świetny pomysł, bo na tym kanale przetestowałam razem z Wami mnóstwo perfum różanych. Jeszcze więcej testowałam sama bez wrzucania tych testów na kanał, więc mogę śmiało powiedzieć, że jestem przynajmniej młodszą specjalistką od perfum różanych. Perfumy różane towarzyszą ludziom już od wieków, więc tych perfum różanych powstało przez te wieki wiele i mnóstwo też mamy dostępne na rynku. Róża jest takim w ogóle wdzięcznym tematem perfum, choć nie wszyscy lubią perfumy różane. Na przykład moja przyjaciółka bardzo tych perfum nie lubi, ona jest raczej z tych osób, które wolą jaśmin. Ja z kolei jaśminu nie lubię, więc to się świetnie uzupełnia między nami. Wiele z tych zapachów, które przetestowałam, przypadło mi do gustu, no ale też nie mogę wszystkich mieć w swojej kolekcji. Część też miałam w kolekcji, a potem je sprzedałam. Tak było na przykład z perfumami Perfumers Workshop Tea Rose, które bardzo mi się podobają nawet dzisiaj, ale w sumie nie żałuję, że ktoś inny się nimi cieszy, bo ja pewnie bym zbyt dużo ich nie używała. Są też takie zapachy, które bardzo mi się podobają i niektóre nawet są w mojej kolekcji. I żeby kontynuować ciągłość serii różanej z mojego kanału, to dzisiaj opowiem o 4 zapachach, bo chyba w większości odcinków właśnie przedstawiałam 4 zapachy różane, więc i dzisiaj o 4 zapachach. Jednego zapachu nie mam w kolekcji, choć chciałabym go mieć, a 3 zapachy mam w swojej kolekcji, no bo jeżeli to są moje ulubione zapachy, no to wypadałoby mieć przynajmniej odlewkę. Tak się akurat składa, że ja mam całe flakoniki. Więc zacznijmy od pierwszego zapachu. Pierwszym zapachem jest Olfactive Studio Rose Shot, czyli ten zapach z takiej serii wyglądającej jak vintage'owe aparaty fotograficzne. Od razu z góry przepraszam Was, że te moje perfumy są strasznie zapalcowane. Mimo że je przecierałam, to dalej są zapalcowane. Te perfumy są cały czas w użytkowaniu, one się nie kurzą na półce, one nie stoją tylko, więc no trochę są też zapalcowane niektóre z nich. Ale Olfactive Studio Rose Shot.
To jest wielkie moje odkrycie różane. Zamówiłam sobie zresztą już próbki innych zapachów tej marki, bo po Rose Shot no totalnie mnie zmiotło. Nie wierzyłam, że znajdę jeszcze w perfumach różę, która mi się spodoba, bo będzie inna, a ta taka jest. To jest taka bardzo rześka, wodna róża z imbirem, ale też z jakąś taką cytrusowością, świeża, dziewczęca, no nie zielona, ale świeża, o, to jest lepsze określenie. Taka na co dzień. To są perfumy, które bardzo dobrze się trzymają, bo jeszcze drugiego dnia czuję je na skórze. To są perfumy, które się wielu osobom podobają. To są perfumy bardzo komplementogenne i na mojej liście ulubionych perfum zdecydowanie się znajdują. Drugi zapach to jest zapach zgoła inny niż ten pierwszy, czyli Nina Ricci L'Extase Rose Absolue, dokładnie ten. Tego zapachu już nie dostaniecie w ciągłej sprzedaży, ale dalej możecie go kupić z drugiej ręki. Ten zapach to jest taka marmoladkowa, słodka róża otoczona pralinkami, z dodatkiem wanilii, z dodatkiem delikatnego kadzidła. Zapach taki bardzo jedwabisty, taki mięciutki, słodziutki, bardzo przyjemny. Natknęłam się na ten zapach zupełnie przypadkowo bardzo dawno temu, dzięki kanałowi, bo ktoś w komentarzu napisał mi, że to jest wspaniała róża i bardzo ją lubi, no więc ja stwierdziłam, ha, spróbujemy, tak jest to piękna róża. Jeżeli bardzo chcielibyście powąchać ten zapach, a już troszkę nie macie jak, to nie martwcie się. Jeden z zapachów z portfolio marki Kayali bardzo przypomina właśnie L'Extase Rose Absolue. Jeżeli macie zaś trochę więcej funduszy, to polecam Wam Oud Satin Mood od marki Maison Francis Kurkdjian, czyli zapach, który bardzo, bardzo mocno przypomina L'Extase Rose Absolue, ale jest oczywiście dużo droższy. Ale jeżeli szukacie, no to w tym kierunku możecie się udać. To jest zapach, którego używam sporo, którego używam zwłaszcza w takie zimniejsze pory roku, na wieczór. Raczej nie chodzę z nim do pracy. No i jeszcze na koniec chciałabym podziękować bezimiennemu bohaterowi czy bohaterce, który albo która nakierowała mnie na ten zapach w komentarzu pod jednym z moich filmików. Trzeci zapach Yves Rocher Rose Oud, czyli ten zapach. To jest zapach z tej słynnej serii Yves Rocher, która została niestety wycofana. No i ten zapach też już został wycofany, można go tylko kupić z drugiej ręki. Ten zapach to kolejny zapach słodki, zapach marmoladkowy, zapach z dodatkiem udu, ale podanego nie wprost, ale w taki bardzo delikatny, miły, przystępny, przyjazny sposób. No i z delikatnym dymkiem kadzidła w tle.
Brzmi trochę podobnie do L'Extase Rose Absolue, prawda? I to są perfumy poruszające się w dosyć podobnych rejestrach, ale nie są takie same. Wydaje mi się, że Rose Oud jest zdecydowanie zapachem słodszym, marmoladkowym. Ten jest troszkę mniej marmoladkowy, ale nadal jest tutaj marmoladka. Rose Oud to jest taki zapach, który nie od razu mi się spodobał, bo tutaj opowiem raz jeszcze tę anegdotkę, że Yves Rocher ma taki bardzo dziwny sposób tworzenia próbek perfum, bo sprzedają po prostu nasączone małe kwadraciki papierku albo serweteczek. No i tak wąchany ten zapach z tego papierka, z tej serweteczki nie był jakiś super zachęcający. Aż w końcu, kiedy usłyszałam, że ta seria ma zostać wycofana, to kupiłam ten zapach w ciemno i bardzo, bardzo mi się spodobał. Używam go do dziś, trochę jest przeze mnie zapomniany, bo jednak jest on zapachem podobnym do L'Extase Rose Absolue, a kiedy mam do wyboru jeden lub drugi, to chyba raczej wybieram L'Extase Rose Absolue bardziej niż Rose Oud. Nadal są to moje dwa ulubione <laughs> marmoladkowe różane zapachy. Czy to koniec marmoladki w zestawieniu moich ulubionych zapachów różanych? Otóż nie, bo na czwartym i ostatnim miejscu znajduje się u mnie Rose Omeyyade od marki Atelier des Ors. To jest zapach, którego nie mam, na który się czaję, ale to też nie jest zapach tani. Ostatnio te perfumy, ale tylko te konkretne Rose Omeyyade od tej marki potaniały dosyć mocno, bo one kosztowały kiedyś około 1000 zł. Dziś jest to już około 600 zł, ale nadal jest to taka dosyć wysoka kwota. No i cały czas się waham, kupić, nie kupić. Rose Omeyyade to jest kolejna słodka, przyjazna wariacja róży, tym razem ze sporym dodatkiem maliny. Maliny podanej w taki sposób znów deserkowy, przyjazny, słodziutki. Położony to wszystko jest na takiej bazie waniliowo, kadzidlano, puchato, słodkiej. No i właśnie, i tak sobie zaczęłam myśleć, patrząc na tą moją czwóreczkę ulubionych zapachów różanych, że ja to mogę Wam tutaj opowiadać o super niszowych zapachach, o czymś bardzo drogim albo o czymś bardzo dziwnym, ale mój gust tak naprawdę jest dosyć przyziemny, taki bardzo wręcz powiedziałabym mainstreamowy, ale lubię perfumy, zapachy, które są dobrej jakości. Żaden z tych zapachów, o których tutaj dzisiaj wspomniałam, nie pachnie tanio, nie pachnie tandetnie, nie jest zakurzony w bazie, nie czuć takiej jakiejś taniej, sztucznej wanilii w bazie, która często występuje we współczesnych premierach, więc okej, mój gust może być taki bardzo współczesny, bardzo nastawiony na słodziutką różę, ale jednak trzymam jakiś poziom, to znaczy mam Taką nadzieję. Ponieważ tutaj jest mój top topów, czyli tylko 4 zapachy, to zupełnie nie wspomniałam na przykład o Soir de Lune od Sisleya, czyli o perfumach, które mam, ale w czwórce się nie zmieściły. Myślę, że byłyby piąte. Nie powiedziałam też o całej mnogości wspaniałych róż od marki Guerlain, które też mogłabym wąchać dzień i noc, bo są absolutnie przepiękne, ale mamy tutaj jakiś zakres takich top ulubionych zapachów. Jaka więc róża jest moją ulubioną? Zdecydowanie róża marmoladkowa. Róża słodziutka, róża przyjazna, róża przyjemna, róża gładziutka, puchata i milusia. Tak, to jest ta róża, którą lubię najbardziej. Jakiej róży nie lubię, albo jaką różę lubię najmniej? Zdecydowanie tę podaną na taki hiper nowoczesny sposób. Nie lubię róży zmieszanej z molekułami, róży z ambroksanem, róży a la na przykład niektóre perfumy Juliette Has a Gun, albo róży a la Toy Boy od marki Moschino. Uważam, że to są ciekawe interpretacje, nowoczesne. Dla kogoś, kto chce pachnieć nowocześnie, to są świetne interpretacje, ale na mojej skórze się nie sprawdzają. Sama też niespecjalnie lubię nowoczesne zapachy, lubię coś bardziej klasycznego, więc jeżeli bym miała wybrać coś niemarmoladkowego, to poszłabym w różane szypry, no i tutaj zdecydowanie wybrałabym Soir de Lune. Ja tutaj oczywiście zapomniałam jeszcze o jednej róży, którą bardzo, bardzo lubię, a jest to Moment de Bonheur od marki Yves Rocher, czyli o tym zapachu. To jest taka róża zielona, wesoła, wiosenna. Uwielbiam te zapachy na wiosnę, często chodzę w tym zapachu do pracy, no ale znów nie starczyło czasu. Napiszcie mi na dole w komentarzu, jakie są Wasze ulubione perfumy różane. Może tam na Waszej liście jest jeszcze coś, czego nie znam, to chętnie to przetestuję do następnego odcinka o perfumach różanych. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!